Kasia Kurek, Telefakty we wtorek. Dziś w programie powiemy m.in. o: podatki w Ostrowcu nie wzrosną.
Podatki realnie z roku na rok są niższe w Ostrowcu Świętokrzyskim, w przeciwieństwie do innych miast.
Nietypowy prezent od Mikołaja.
Na dzień dzisiejszy nie ma innego zastępczego leku, jakim jest krew.
Coś się kończy, coś zaczyna. Zmiana kustosza Galerii Fotografii.
Jeżeli moje doświadczenie będzie tu potrzebne, chętnie będę służył.
Przez ostatnie dni bez wątpienia w roli głównej występuje Mikołaj. To właśnie o mikołajkowych prezentach mówimy najwięcej. A już w piątek na ostrowieckim rynku o takim nietypowym prezencie mówił prezydent miasta Jarosław Górczyński, zapowiadając, że w 2020 roku podatki w Ostrowcu pozostają bez zmian.
W czasach, gdy wszystko drożeje, energia, ceny żywności, leków i niemal wszystkie produkty,
Nie wzrastają natomiast podatki od nieruchomości w gminie Ostrowiec już od 5 lat. Dziś podatek od gruntów dla działalności gospodarczej to ponad 70 groszy za metr kwadratowy, a od budynków to średnio 21 zł za metr kwadratowy. Mieszkańcy nie prowadzący działalności gospodarczej podatki od budynków płacą w wysokości 60 groszy za metr kwadratowy.
Nie jest tu przewidziana nawet waloryzacja o poziom inflacji. A ponieważ są to stawki kwotowe i biorąc pod uwagę siłę nabywczą pieniądza, podatki realnie z roku na rok są niższe w Ostrowcu Świętokrzyskim, w przeciwieństwie do innych miast, gdzie niestety przez Polskę przetacza się teraz fala takich podwyżek praktycznie w każdym samorządzie, w każdej gminie.
Ale nie w Ostrowcu. Z deklaracji prezydenta miasta wynika również, że zamrożenie stawek podatków od nieruchomości nie wpłynie na budżet miasta na rok 2020.
Nie jest łatwe zadanie tak skonstruować budżet miasta, aby pomimo wielu inwestycji, jakie wspólnie realizujemy, wzrostu kosztów stałych, o czym wspomniałem, na przykład energii, przy spłacaniu kredytów kiedyś zaciąganych, móc pozwolić sobie na utrzymanie kwot podatków na tym samym poziomie.
To po raz kolejny się udało. Ostrowieccy radni tę uchwałę podjęli jednogłośnie. Głosowanie miało taki sam wynik także w kwestii utrzymania na dotychczasowym poziomie podatków od środków transportu. W piątek w Ostrowieckim Browarze Kultury odbyła się zabawa mikołajkowa z prezentami. Organizatorem tej imprezy była Rada Osiedla Słoneczne, która czynnie włączyła się w realizację zadania sfinansowanego z budżetu obywatelskiego 2019.
Ponad setka dzieci z osiedla Słoneczne i zaproszonych przedszkoli spotkała się z Mikołajem w Ostrowieckim Browarze Kultury, a spotkanie było możliwe dzięki środkom z budżetu obywatelskiego.
W poprzednich latach z środków rady mieliśmy skromne. Nie mogliśmy tak dużej liczby dzieciaczków po prostu ugościć. Natomiast w dniu dzisiejszym przygotowany jest poczęstunek dla najmłodszych, jak i opiekunów, rodziców, ponieważ trwa zabawa, każdy się zmęczył, w międzyczasie się może poczęstować, napić. Także myślę, że społeczeństwo Osiedla Słonecznego, dzieciaczki, wszyscy będą zadowoleni z dzisiejszej imprezy. No a jednocześnie powiem, że super, że mogliśmy skorzystać z Browaru Kultury. Mamy piękną tą salę i oprawę, i gdzie myślę, że impreza jest bardzo bogata.
Ten browar żyje, tętni życiem, a mnie cieszy, że mamy taką możliwość i takie miejsce, gdzie nasze dzieci, nasi mieszkańcy w bezpieczny, w kulturalny sposób mogą się spotkać i spędzić miłe chwile. W wyjątkowym czasie, bo świąteczny czas jest czasem wyjątkowym.
Projekt pod tytułem Aktywne Słoneczne o wartości ponad 18 tysięcy złotych uzyskał 243 głosy, a tym samym został skierowany do realizacji. Wnioskodawcą był Michał Kuzdak, który do współpracy zaprosił członków Rady Osiedla Słoneczne oraz radnych Ostrowca Świętokrzyskiego.
Okazuje się, że organizatorzy trafili w punkt. Cieszy widok tak licznej grupy dzieci, które właśnie z rodzicami przyszły bawić się z Mikołajem. Świetna inicjatywa, poparcie mieszkańców naszego miasta. Cieszymy się, że mieszkańcy miasta, angażując się w obywatelskie projekty, mogą sprawić tyle przyjemności najmłodszym naszym mieszkańcom.
Wszystkie dzieci kochają Mikołaja i chętnie się z nim bawią, a sezon na bale mikołajkowe w pełni otwarty. Na jednym z takich byliśmy w szkole z pasją.
Czas nadchodzących magicznych świąt, tradycje przekazywane z pokolenia na pokolenie najbardziej ciekawią najmłodszych. Oni ze zniecierpliwieniem czekają na pierwszą gwiazdkę.
24 można spędzić czas z rodziną, można się podzielić opłatkiem i spróbować przepysznych potraw.
Jednak zanim będziemy zasiadać przy wigilijnym stole wspólnie z rodziną, to 6 grudnia dzieci cieszą się najbardziej. Prezenty przynoszone przez świętego z brodą powodują uśmiech na twarzy i motywują.
A co dostałaś?
Dostałam taką grę, nazywa się Ujrzyj się, nie wiem, nie pamiętam, ale jeszcze miałam LOL Surprise, nie Powtórkę. Wczoraj tyle prezentów dostałam.
Czyli musiałaś być bardzo grzeczna.
Tak.
W sobotę 7 grudnia Śnieżynki i Mikołaj odwiedzili mieszkańców osiedla Kamienna.
To jest najwspanialszy dzień w całym roku. Dzieci czekają na Świętego Mikołaja. Motywujemy ich w ten sposób, żeby były grzeczne i wprowadzamy w taką magię i atmosferę świąt.
Mikołaj wraz ze swoimi pomocnicami przygotował upominki i wiele atrakcji. Sala gimnastyczna Szkoły z Pasją imienia Elżbiety Sołtys wypełniła się po brzegi. W powietrzu wisiał niebywały klimat świąt. Dzieci nie ukrywały swojego entuzjazmu.
Mi się podoba tutaj wszystko. Warto przyjść tutaj na imprezę bardzo.
Święty Mikołaj, mimo że był w tym czasie bardzo zapracowany, to spędził czas z najmłodszymi. Mikołaj co roku odpowiada na zaproszenie Rady Osiedla Kamienna i Szkoły z Pasją.
Nie jest absolutnie spóźniony, wszystko jest dopracowane, wszystko jest na miejscu, tak miało być, dzisiaj jest i będzie Mikołaj. Szkoła z Pasją współpracuje z Radą Osiedla Kamienna i odwrotnie, Rada Osiedla Kamienna współpracuje ze Szkołą z Pasją i postanowiliśmy właśnie zrobić dla dzieci Mikołaja zabawę choinkową dla dzieci z naszego osiedla.
Szkoła z Pasją i Rada Osiedla Kamienna współpracują ze sobą przez cały rok. Organizują wspólne wydarzenia dla dobra i integracji wszystkich mieszkańców. Uśmiech na twarzach najmłodszych potwierdza, że współpraca popłaca.
Mikołajkowe prezenty mogą mieć różny kształt i różną formę, ale bez wątpienia tym najcenniejszym jest krew. Tak uważa młodzież z ostrowieckiej samochodówki, organizatorzy i wszystkie osoby, które czynnie wzięły udział w zbiórce krwi. Młodzież z samochodówki przekazała najcenniejszy prezent mikołajkowy – swoją krew.
W tym roku naprawdę bardzo licznie krwiodawcy młodzi nie zawiedli. Niektórzy już po raz kolejny oddają. Bardzo duża część właśnie młodzieży zgłosiła się po raz pierwszy.
A to dlatego, że głównym warunkiem jest ukończenie 18 roku życia.
Pierwszy raz to jest dla mnie, ale myślę, że na pewno nie ostatni. Jak się dowiedziałem, pani zapytała, czy będziemy wtedy w szkole, czy damy radę, a zawsze chciałem to zrobić, więc mówię, jak jest na miejscu, to warto skorzystać i pomóc innym.
Pomóc innym zdecydowało się 58 osób, tylko w szkole. Chętnych okazało się być więcej, ale z uwagi na ograniczoną ilość miejsc, krew musieli oddać w szpitalu.
Na dzień dzisiejszy nie ma innego zastępczego leku, jakim jest krew.
Z tą myślą 40 lat temu ówczesny nauczyciel samochodówki Zdzisław Terpiłowski założył w szkole Klub Honorowych Krwiodawców. Inauguracją było pierwsze grupowe oddawanie krwi na terenie szkoły. Tę tradycję podtrzymują do dziś.
Młodzież naszej szkoły 2-3 razy w roku bierze udział w tego typu akcjach, czy to organizowanych w szkole, czy to w rejonowym centrum krwiodawstwa.
Na początku zaczynało się to nieśmiało, ale później dzięki prelekcjom, dzięki aktywności i współpracy z tą młodzieżą, szczególnie z opiekunami szkolnych kół PCK, doszliśmy do takiego momentu, że tak Państwo sami widzicie, ile dzisiaj jest tych krwiodawców, co nas bardzo cieszy.
Czerwonokrzyskie idee nieprzerwanie przyświecają młodym krwiodawcom, ale i doświadczonym członkom, którzy dzielą się darem życia od kilkudziesięciu lat. Choć jak podkreślają, kiedyś nie każdy był aktywnym krwiodawcą.
W dawnych czasach, jak ja pamiętam, było bardzo dużo. Było dużo zakładów pracy. W każdym zakładzie pracy powstawały kluby i było więcej tych krwiodawców. Ale nikt się nie posiłkował młodzieżą, więc trzeba było coś temu zaradzić.
Właśnie dlatego w 1979 roku utworzono Szkolny Klub Krwiodawców, który swoją misję spełnia od kilkudziesięciu lat. Mikołajkowa zbiórka krwi połączona z jubileuszem 40-lecia klubu zakończyła się sukcesem. Uczniowie oddali 26 litrów krwi. Na zakończenie serwisu jeszcze informacja, tym razem z 7 grudnia, bo dokładnie tego dnia odbył się ostatni wernisaż pod kierunkiem Andrzeja Łady, kustosza Galerii Fotografii Miejskiego Centrum Kultury, który odchodzi na emeryturę.
Rzadko się zdarza, żeby tak uroczyście, tak dostojnie móc podziękować. A te podziękowania należą się panu Andrzejowi Ładzie. Drodzy Państwo, w życiu każdego człowieka przychodzi taka chwila, kiedy kończy pracę zawodową i przechodzi na, mam nadzieję, zaszczytne stypendium ZUS-u. Wychować następców, móc komu przekazać pałeczkę, to jest wyjątkowa rzecz. I w pana życiu zawodowym to się ziściło.
Ty jesteś liderem i naszym mentorem i to dzięki Twojemu zaangażowaniu w nasze działania fotograficzne jesteśmy dziś na tak zaawansowanym etapie naszego rozwoju twórczego. Czas spotkań fotoklubowych minął szybko, ale nie żałujemy ani jednego spotkania, rozmów, dyskusji, ponieważ zawsze zamęt twórczy dawał nam wiele satysfakcji i był lekcją doskonalenia siebie.
Takimi słowami pełnymi szacunku i serdeczności w sobotę 7 grudnia żegnano Andrzeja Ładę, wieloletniego kustosza Galerii Fotografii Miejskiego Centrum Kultury w Ostrowcu, który przechodzi na zasłużoną emeryturę.
W imieniu wszystkich mieszkańców i swoich poprzedników mogę podziękować za pracę na rzecz Ostrowca, za reprezentowanie naszego miasta na wielu wystawach, za wiele albumów, za tą wrażliwość, za twórczość, ale przede wszystkim też za pozostawienie po sobie następców.
Andrzej Łada, o tym dzisiaj też tutaj kilka osób mówiło, to jest artysta pokroju Pawła Piersińskiego, czyli no najwyższa próba, ale też osoba z ogromnymi kontaktami w świecie fotografii.
Ci najwięksi fotograficy dzisiaj w Polsce to są jego koledzy, jego znajomi.
Andrzeja zasługi są na pewno nie tylko dla indywidualnych twórców, ale również dla całego środowiska, prawda, dla kultury Ostrowca Świętokrzyskiego są niezaprzeczalne.
Andrzej Łada pracował w Miejskim Centrum Kultury w Ostrowcu Świętokrzyskim przez 28 lat. Przez te lata udało mu się wprowadzić na ogólnopolski rynek i wypromować fotografię ostrowiecką. Zorganizował około 250 wystaw, jest autorem wielu albumów i publikacji. Dziś fotografia ostrowiecka jest rozpoznawalna i jest symbolem Ostrowca i całego środowiska ostrowieckich artystów fotografików.
Nie tylko w sztuce, a potrzebny jest taki człowiek, który jak gdyby zmobilizuje, wszystko jedno w jaki sposób, czy to przez kontakty z instytucjami, które później ułatwiają jakiejś grupie pokazywanie tego dorobku, czy też po prostu na zasadach przyjacielskich kontaktów, powoduje to, że ludzie jak gdyby bardziej im się chce, <laughs> brzydko mówiąc, chwytać jakiś temat i konkretyzować i rozbudowywać.
I Andrzej Łada wychował swoich następców, a jeden z nich, Stanisław Dunin-Borkowski, przejmuje pałeczkę jako nowy kustosz Ostrowieckiej Galerii Fotografii.
Mam plan kontynuować to dzieło i chciałbym, żeby coraz dalej się galeria rozwijała, żeby coraz więcej ludzi fotografowało i żeby wszystko szło naprzód.
Sam Andrzej Łada przejście na emeryturę traktuje jako realizację pewnego życiowego etapu, bo planów na kolejne lata, jak sam mówi, ma wiele.
Jest pewna propozycja, abym dalej prowadził klub, to jest raz. Natomiast od 2 lat zbieram materiał na duży album o Wiśle. Wiśle, jedynej dzikiej rzece Europy, która tworzy unikalny ekosystem dla całego kontynentu i poświęcam się fotografii tej rzeki. W tym roku byłem 8 razy, ponad 40 dni na rzece, byłem na festiwalu Wisły, na godzinę W. Także ja naprawdę mam co robić, a jeżeli moje doświadczenie będzie tu potrzebne, chętnie będę służył.
Współpracownicy widzą w Andrzeju przede wszystkim przyjaciela, zatem z tej przyjaźni może powstać jeszcze niejedno fotograficzne dzieło. A zwieńczeniem pracy na rzecz fotograficznego środowiska było bez wątpienia wprowadzenie do elitarnego grona członków Związku Polskich Artystów Fotografików aż 8 osób z Ostrowieckiego Fotoklubu, których prace zaprezentowano podczas wernisażu wystawy Wektory, ostatniej przygotowanej pod kierownictwem kustosza Galerii Fotografii w Ostrowcu Świętokrzyskim Andrzeja Łady.
O wystawie Wektory powiemy w kolejnych wydaniach Telefaktów, a teraz jeszcze informacja dla osób, które chciałyby skorzystać z dofinansowania ze środków Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych.
Jak informuje Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie w Ostrowcu, nabór wniosków w ramach programu Aktywny Samorząd Moduł Pierwszy trwa. Można pozyskać pieniądze na zakup m.in. sprzętu, wózka elektrycznego, oprzyrządowania do posiadanego samochodu, prawa jazdy. Ale więcej szczegółów o tym znajdą Państwo na stronie PCPR-u oraz na naszym portalu lokalnatelewizja.pl. W dzisiejszych telefaktach to już wszystko. Czas na pogodę.
Pogody zachęcającej do komfortowych podróży życzy sponsor audycji Hyundai Prasek, autoryzowany dealer Hyundai w Radomiu.
Smacznej pogody życzy sponsor. Pizzeria da Grasso w Ostrowcu Świętokrzyskim.
Prognoza pogody dla Ostrowca i regionu świętokrzyskiego. Dziś w nocy temperatura minus 4 stopnie Celsjusza. Wiatr powieje z prędkością 8 km na godzinę. Ciśnienie wyniesie 1024 hektopaskale. Jutro temperatura 2 stopnie Celsjusza. Wiatr powieje z prędkością 20 km na godzinę. Ciśnienie 1018 hektopaskali. Biometr korzystny.
Pogody zachęcającej do komfortowych podróży życzył sponsor audycji Hyundai Prasek, autoryzowany dealer Hyundai w Radomiu.
Smacznej pogody życzył sponsor. Pizzeria da Grasso w Ostrowcu Świętokrzyskim.